Absolutnie nie pójdę.
Słuchaj, a ile było rzeczy absolutnych, które ty byś nie zrobiła i jakoś absolutnie ty je zrobiłaś? To czemu ty się tak zarzekasz znowu?
No bo tam jest praca fizyczna.
Ojeju, pomału!
No co pomału?
Boże!
Pomóż pan, bo to kurczę 100 kilo przybyło, to już ciężko ciągnąć.
O ja 1 maja.
Co pierwszego?
Dobra, wszystkiego dobrego życzę.
Dobrze, nie piątego.
Trzymajcie się, ja uciekam.
O, o,
O, ucieka kajak, ucieka, uwaga! Nie zdążę wsiąść!
o, o.
O, ciotka, płyń!
Nie!
Nie zdążę! Ciotka sama płynie!
Nie!
I dokąd uciekasz, wariatko? Wsiadaj, dobra, wygłupiałam się, siadaj. Już nie będę za żadnych psikusów robić, przysięgam na honor moich przodków. O!
Ciotka, nie rób sobie ze mnie jaj, bo ja wyjdę i trzasnę drzwiami.
Co? O! O!
Weź, ja myślałam, że do teatru pojedziemy,
Ty to i teatr! O, do teatru, żeby dupę płaszczyć na krześle dalej, tak?
a nie ten. No.
Przestań. Bug jest zdecydowanie świętą rzeką. To jest jedyna rzeka w Europie, która jest nieuregulowana, nietknięta ludzką ręką. Poza tym 19 stycznia co roku odbywa się nad Bugiem modlitwa na święto Chrztu Pańskiego, kiedy woda jest święcona. Jest to bardzo zdrowa woda. Ja myślę, że woda z Bugu uleczy Larysę, tylko muszę jakoś ją przekonać, żeby ją do tego Bugu nakłonić. La, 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 la.
Weź, weź!
Co weź?
To czekaj, jak ty te wiosła w tą stronę, tak?
Tak, odwrotnie, tak. No i tak.
Tak,
Lewe, prawe.
tak, tak.
Ciotka uczy się lewe. Tak, o widzisz, dobrze ci idzie. Delikatnie, tak jakbyś ptaszka głaskała.
Przestań z tymi ptaszkami, bo... Dobra, to teraz ja relaksik.
Ciotka, dawaj. Ty relaxing?
Tak, buzia do przodu.
Relaxing ci dam. O, będziesz miała relaxing.
A! <laughs> La, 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 la. I do przodu, panie.
No, widzisz, jak miło. A nie chciałaś.
Kapitanie, odbij!
Czego ty się drzesz? Wszystkie ryby już pouciekają.
Na prawo burta.
Och, co ty nie powiesz?
Z lewej rekin. A nie, to patyk.
Przecież to jest rzeka, to skąd tu rekiny by były?
A jakoś tam.
Chyba coś ci się, ciotka, poprzestawiało zupełnie. Larysa, boli cię coś?
Nie.
Widzisz, jaki cud się stał normalnie. Bóg.
Cud na to Bugiem.
Cud nad Bugiem, tak jest. Bóg cię uleczył, widzisz?